Witaj na moim kanale. Mam na imię Mon i zapraszam Cię na praktykę, podczas której skupimy się na otwarciu bioder i rozluźnieniu właśnie tej części ciała, która przeważnie jest dość spięta, zwłaszcza jeżeli dużo siedzisz. Więc zacznij w pozycji siedzącej, w pozycji Sukhasana. I jeżeli potrzebujesz, jeżeli masz ochotę, to usiądź na bloku, na poduszce lub po prostu na czymś, co jest wyżej. I teraz przełóż tą nogę, która jest bliżej ciebie, na zewnątrz. Okay? Mamy tendencję do tego, że zawsze siadamy w ten sam sposób, więc teraz to troszeczkę odwrócimy. Więc zacznij sobie w tej pozycji. Usiądź równomiernie na obydwu guzach kulszowych. Postaraj się, aby twoje biodra, miednica, twoje ramiona i głowa były w jednej linii. Wyobraź sobie taką nitkę, która ci tutaj ciągnie do sufitu, wydłuża twój kręgosłup. Zroluj barki do tyłu, rozluźnij mięśnie twarzy, rozluźnij swoje czoło. I jak będziesz gotowa, to zamknij oczy. Weź głęboki wdech przez nos i spokojny wydech ustami. Jeszcze dwa razy. Następnie wyciągnij ręce bokiem, powoli z wdechem do sufitu. Złącz dłonie razem i przyciągnij je do klatki piersiowej z wydechem. Zaproś teraz swoją intencję. Zaproś to, czego chcesz więcej w swoim życiu. I zobacz, zapytaj, jak się dzisiaj czujesz. Sprawdź sama ze sobą, z czym dzisiaj wchodzisz na matę. Zaobserwuj wszystkie emocje, wszystkie odczucia, które w tym momencie krążą w twoim ciele. I zrobimy sobie ponownie to na koniec praktyki. Uśmiechnij się do siebie. Jak będziesz gotowa, to otwórz oczy. I zaczniemy w pozycji klęku podpartego. Więc przejdź do pozycji klęku. Rozstaw dłonie szeroko na macie i postaraj się, aby twoje palce stóp były zadarte, żeby były na macie. Jeżeli twój mały palec nie dosięga, to możesz sobie pomóc. I w tej pozycji klęku podpartego możesz zamknąć oczy i zacznij się ruszać w intuicyjny sposób. Czyli w taki, który nie ma określonego ruchu. Daj sobie przestrzeń na eksplorację i zobacz, czego twoje ciało dzisiaj potrzebuje. Możesz się leciutko przesunąć do przodu, do tyłu, a może chcesz zrobić kilka dobrze ci już znanych krów i kotów.
Przenieś biodra może na jedną stronę, na drugą, albo po prostu rób to samo co ja, jeżeli nie masz pomysłu. Daj sobie jeszcze dwa wdechy i wydechy w tym intuicyjnym ruchu. I następnie przejdź do pozycji dziecka. Złącz duże palce stóp razem, kolana szerzej niż biodra, odłóż tors pomiędzy udami, wyciągnij ręce do przodu maty i odłóż czoło na matę. Zostań tu na jeden wdech i wydech. Na kolejnym wdechu wróć do klęku podpartego i przejdź do pozycji krowy i kota. Powtórzymy sobie to dwa razy. Z wdechem opuść pępek w dół, głowa do góry, wydech, koci grzbiet. Wdech, wydech. Wróć do neutralnego kręgosłupa i przejdziemy sobie do pozycji tygrysa. Ugnij prawą nogę w kolanie, wyciągnij ją do góry i spójrz głową, spójrz do góry. <laughs> Otwórz klatkę piersiową, tak jakbyś chciała dotknąć palcami stóp głowy z wdechem. Z wydechem przyciągnij kolano do nosa. Powtórz 3 razy wdech, wydech. Zaokrąglij plecy, wdech, wydech i ostatni raz wdech, wydech. Odłóż prawą stopę od zewnętrznej krawędzi twojej dłoni. Pozycja jaszczurki, aktywna jaszczurka. Pobujaj się w niej, wyślij biodra do góry, do przodu i do tyłu. Do tyłu z wydechem, przód z wdechem. Zacznij rozgrzewać swoje biodra. Możesz również zataczać koła. Pozwól sobie na intuicyjny ruch. Super. Następnie przenieś swoją stopę do środka maty. Pozycja jeźdźca, pozycja low lunge. I ponownie przenieś biodra do przodu i do tyłu. Bądź tutaj aktywna, zaproś ruch. Niech energia krąży po ciele. Daj sobie jeszcze moment. Następnie zaproś bezruch. Jeżeli potrzebujesz czegoś pod swoje kolano, to pamiętaj, że możesz zwinąć matę, podłożyć koc, cokolwiek masz pod ręką. I jak złapiesz balans, to unieś tułów, ręce niech są oparte na biodrach i delikatnie spraw, aby twoje biodra Niosły się do przodu, trochę niżej i do przodu i poczuj rozciąganie w lewym udzie. Pamiętaj o położeniu swojej miednicy, leciutko podwiń kość ogonową. Zacznij aktywować swoje pośladki i podejrzewam, że już czujesz rozciąganie w lewym udzie. Z kolejnym wdechem unieś ręce do sufitu i z wydechem ułóż ręce w kaktus. Otwórz klatkę piersiową. Ściągnij łopatki, tak jakbyś klamerką chciała je spiąć. Spójrz do góry i zostań tu na jeszcze jeden wdech. I spokojny wydech. Wróć dłońmi do pozycji klęku podpartego i wycofaj prawą nogę do tyłu. Pokręć chwilę biodrami z prawej na lewą stronę. Super. I przejdziemy na drugą stronę. Zaczniemy sobie od pozycji tygrysa, czyli ugięta lewa noga w kolanie idzie z wdechem do góry. Wydech, kolano do nosa. Wdech, wydech, wdech, wydech. I ostatni raz wdech i wydech. Odstaw lewą stopę od zewnętrznej strony Twojej dłoni i w takiej pozycji zmodyfikowanej jaszczurki zacznij przenosić biodra w przód i tył. Możesz również pokręcić się z prawej na lewą. Niech to będzie intuicyjny ruch. Super. Przenieś lewą stopę teraz do centrum maty i przenieś biodra do przodu i do tyłu. Ponownie przód i tył. Zaproś ruch. Niech to będą takie powolne, intuicyjne ruchy. Nie spiesz się. I ostatni raz. Super. Pamiętaj o czymkolwiek, co możesz sobie podłożyć pod kolano, jeżeli czujesz jakikolwiek dyskomfort. Jak znajdziesz swój balans w tej pozycji, unieś ręce, unieś tułów i z wydechem przenieś biodra do przodu i troszeczkę niżej. Poczuj rozciąganie w udzie. Teraz jest odpowiedni moment, aby leciutko podwinąć kość ogonową i aby aktywować pośladki. Przenieś te biodra leciutko do przodu i z wdechem wyciągnij ręce do góry. Z wydechem ręce w kaktus i otwórz klatkę piersiową. Wyobraź sobie tą klamerkę, która przyciąga łopatki do siebie. Mostek wysyłasz do góry i zostań to na dwa wdechy i wydechy.
I z kolejnym wydechem odłóż dłonie na matę, wycofaj lewą nogę i ponownie daj sobie przestrzeń na kilka intuicyjnych ruchów. Przenieś biodra na prawo, na lewo. Następnie usiądź w pozycji motyla. Usiądź na macie, złącz stopy razem. Kolana są do boku. Opadły sobie swobodnie. Otwórz klatkę piersiową. Tutaj chcemy się nie zapadać. Tutaj również chcemy wysłać mostek do nieba. Chcemy mieć tutaj przestrzeń na oddech. I zacznij delikatnie machać kolanami góra-dół. Weź tutaj dwa głębokie wdechy i wydech. Spowolnij wdech, jeszcze bardziej wydech. Zaproś teraz bezruch. Weź jeszcze jeden wdech. Zamknij delikatnie oczy i usiądź w siadzie skrzyżnym, tak jak zaczęłaś. Z zamkniętymi oczami złącz dłonie na wysokości serca. Weź głęboki wdech przez nos i spokojny wydech. Podziękuj sobie za dzisiejszą praktykę, podziękuj sobie za ten czas spędzony na macie i podziękuj za swoją intencję, która dzisiaj do Ciebie przyszła. Namaste. Ja Ci bardzo dziękuję za dzisiaj. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zrób to. <laughs> Łapkę w górę, zostaw mi łapkę w górę. Jeżeli masz ochotę podzielić się swoimi wrażeniami, to będę bardzo wdzięczna za komentarz. Pamiętaj o tym, że nowa praktyka jest tutaj co tydzień i zapraszam Cię. Do zobaczenia. Pa!